Odbielę go od piłki. Jest walka? Może być faul, ale walki nie będzie już. Dlatego najważniejsze, panowie, zawsze jeżeli ja dobiegam do piłki i mam przeciwnika na plecach, to nieważne ile on tam sił ma i szybkości, bo na dziesięciu metrach w tej chwili to nie, ale na dziesięciu metrach to by mnie pięć lat temu jeszcze nie doszedł. Na dwudziestu byś mnie przegonił, ale na dziesięciu nie. Ale w piłce nożnej są krótkie ruchy ważne. Cyk, pach, pach. Jeżeli ja dobiegam do piłki, gra ci piłkę. Jeżeli dobiegasz do obrońcy, do przeciwnika, on pyk, zgrał piłkę. Wkurzasz się? No wkurza się. A ja jak łapię piłkę, przyjmuję, to mówię, o, może próbuję, pokiwać się, próbuję, tak? Dlatego pamiętajcie jedno, zawodnicy z przodu, będący przed piłką, nigdy nie myślą o tym, żeby być wolnym. Co jest lepiej, być wolnym, czy biegać wolne pole?
Biegać wolne pole.
To jeżeli ja jestem wolny przed podaniem, to coś gwarantuje? W momencie podania mogę nie być wolny. No bo jestem wolny. I teraz ty mi zagrywasz piłkę na, tam, na, dwadzieścia, na, na dwadzieścia metrów. To, że ja byłem wolny przed podaniem, to w chwili podania nie muszę być wolny. Ale z chwilą, gdy ja robię ruch wolne pole, na starcie zyskuję przewagę nad tobą, dobiegam wolne pole, dobiegam do piłki przyjaznej, obserwuję grę partnerów zachodzące zmiany, mam możliwość podania. Pierwsza. Te warunki to jest standard. To musi, na podstawie tego oceniamy, czy między nami współpraca była dobra. Jeżeli ty dobiegasz do piłki trudnej, nie możesz zagrać z pierwszej lub nie masz komu zagrać, to łatwo jest ocenić, zobaczcie panowie, jeżeli ja dobiegam do piłki tu, a tu w tym polu widzenia są moi partnerzy, tu, i oni wykonują ruchu, łatwo jest stwierdzić, czy jest błąd. Prawda? Ja za szybą. O, dlaczego nie wykonałeś ruchu? Dlaczego nie wykonałeś ruchu? Nieważne, ty mogę stracić piłkę na piłce, bo, bo tobie nikt nie pomógł. Zawsze ruch w odpowiednim momencie. Dobiegam do piłki, jest ruch. Jak ty masz ruch, a nie podasz, stracisz piłkę, to ja to nic nie. Ale jeżeli ty stracisz piłkę, a nie miałeś komu zagrać, to ty jesteś, ty jesteś winny, bo tobie nikt nie pomógł. Pamiętajcie panowie, zawsze kierujemy się. Jest jeszcze taka zasada w piłce nożnej. Atak idzie i wszyscy lecą do przodu, prawda? Leci pięciu do przodu, ja straciłem piłkę. Jaki efekt jest?
Zero.
Pięciu poli biegło. Pamiętajcie o jednym. Nie wyprzedzamy piłki. Wiecie, kiedy wyprzedzamy piłkę? Coś wam pokażę. To jest ta ekonomia gry wtedy. Jeżeli ja jestem przy piłce, jestem pomocnikiem, jestem przy piłce i mam w swoim polu widzenia, stańcie tu we dwóch. Stańcie tutaj. To mam, to są moi zawodnicy w polu widzenia. Co, chodź, to, to mi to. Zwróćcie uwagę. Zasada mówi w ten sposób. Gracze będący w moim polu widzenia biorą udział w współpracy. Ja nie mówię, co oni mają w tej chwili zrobić, tylko to są zawodnicy, którzy biorą współpracę. Ja, będąc przy piłce, ale również zasada mówi w ten sposób, że gracz wykonujący krótki ruch, nie będący w moim polu widzenia, ale wykonujący, chodź tu do bliżej mnie, wykonujący krótki ruch, szybko może się w nim znaleźć, jego udział w współpracy jest też możliwy na wskazany. I teraz zwróć uwagę, wykonaj ruch przede mną, zobacz, o. A ja od razu mu gram.
Ja mu gram. Ja, nikt nie... Daj jeszcze raz. Teraz już uwagę. Mam trzech zawodników, oni wykonują odpowiednie ruchy i ten ruch. Niby nie był, nie brał udziału, ale wykonując, choć mi chodzi, mi chodzi o to, że on nie biegnie trzydzieści metrów zapalenie płuc, przebiegł następne dwadzieścia, a ja w piłkę straciłem. Tu chodzi o to, jest ruch, jest reakcja. Jest ruch, jeżeli nie ma ruchu, nie ma reakcji. Jest ruch, o, jest ruch, jest reakcja. Jest w ruchu. Dobiega do piłki, dobiega do piłki, panowie. I co jest bardzo ważne w piłce nożnej? Nigdy, jak to zawsze powtarzam, nie myśleć o piłce. Piłka nigdy, jeżeli zawodnik kieruje się tym, aby piłkę otrzymać, aby piłkę podtrzymać, yy, pokazać swoje umiejętności, to tak wam powiem tam taki przykład. Jeżeli ktoś się zna w wędkarstwie, jest w towarzystwie i tylko o wędkarstwie rozmawia, to znaczy sprowadza dyskusję na ten temat, który się zna, to mówimy, że to z nim nie najlepiej, prawda? I teraz zawodnik, który jest nawet dobry technicznie, on z tej techniki powinien korzystać, a nie uzależniać grę od techniki. Jest sytuacja trudna, gdzieś tam w rogu, pokaż swoje umiejętności wtedy. A nie uzależniać. Koller miał dwa metry, chciał górne piłki, żeby wygrać głową. Szybki zawodnik długa, czeka na długie piłki, żeby wykorzystać swoją szybkość na to. Uzależniają to, co mają dobrego. A w piłce nożnej główka, spokojnie, gramy wszyscy, wszyscy i, i, i co jeszcze bardzo ważne, panowie, jeszcze jest. Pozycje są fikcyjne. Wiecie, dlaczego fikcyjne są pozycje? Kto to ustalił tę pozycję, ten system cztery cztery dwa? Ktoś ustalił, prawda? Celem szkolenia jest, wiecie o, do, o co? Przygotować do gry opartej na współpracy. Niezależnie gdzie się znajdziesz, czy znajdziesz się na prawej obronie, na prawej pomocy, na lewej skrzydle, na prawym tam gdzie, jesteś profesjonalnie przygotowany do współpracy. Tę samą wiedzę masz, czy tu, czy tu. Jeżeli jest zawodnik tu, to samo wykonujesz ruchy, co tam. I nie ma takiego znaczenia, jak ktoś mówi, on tu dobrze gra, tu się dobrze czuje, tu się źle czuje. Panowie, jeżeli potrafisz komuś pomóc, to czy tu, czy tu, czy tu, nie ma znaczenia. Piłka, dlaczego nieraz mówię, że dobrzy zawodnicy są tacy, którzy potrafią zagrać tu i tu. Wszędzie trzeba będzie. Wiecie, co jest warunkiem udziału w współpracy jeszcze? Powiem wam takie rzeczy. Jeżeli ja jestem przy piłce i partnerzy, jest trzech, czterech partnerów, a nie ma wolnego pola, warunkiem udziału w współpracy jest kontakt wzrokowy i wolne pole. Nie ma wolnego pola? Powiem wam takie coś jeszcze. Wiecie, jak dzielimy ruch na, pił- na boisku? Chodzi mi o tą ekonomię gry. To, co ja wam proponuję, panowie, to kariera może trwać do czterdziestego roku życia. Bo z motoryki tylko korzystacie. Biegają tylko ci, którzy biorą udział w współpracy. Ci, co nie biorą udziału w współpracy, wiecie, co robią? Przemieszczają się za piłeczką. Asekuracja. W każdym momencie gry piłka jest asekurowana. Bo jeżeli ty zrobiłeś tu ruch, ja za nim idę, jest asekuracja. Jest, straci piłkę, ja zaraz atakuję. Nie ma to, że wszyscy lecą, bo bramkę chcą zdobyć. Pamiętajcie o tych zasadach. Dobiegamy do piłki. Najważniejsza zasada, ruch jest pierwszy.
Przyjazne zagranie w taki sposób, że partner. Dobre podanie to jest takie, do którego partner dobiega, panowie, dobiega. Dobiegając obserwuje grę partnerów, bo jeżeli ty dobiegasz i walczysz z przeciwnikiem na bark, barki, to się nie koncentrujesz na obserwowaniu, tylko myślisz, jak go tam przepchnąć. Ale jeżeli dobiegasz do piłki, masz pół metra sobą obrońcę, to cię on nie interesuje, bo jak cię sfauluje, to jest czerwona, żółta karta. Obserwujesz grę partnerów i swoim obserwacją wymuszasz na partnerach, a, a mając tą odpowiednią wiedzę, wiedzą, co trzeba zrobić. I wtedy jest proste zagranie, jest ruch, pas, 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 pas. I strzał. Popatrzcie jedną rzecz jeszcze. Jeżeli dobiegasz do piłki, masz komu zagrać, ta sama sytuacja jest przy strzałach. Dobiegasz do piłki, zamiast partnera masz tylko bramkę. I wtedy dobiegając do piłki, bo to chodzi o te same sytuacje cały czas stwarzacie. Dobiegając do piłki, widzisz bramkarza, ustawili pozycję, masz czas ułożyć ciało, stopę. Chcę wam tylko jeszcze jedno pokazać przy, przy yy, dlaczego tak oglądacie mało strzałów z pół dystansu. Mało jest, nie? No, czy w lidze, czy kadrze, gdziekolwiek. Mało. A wiecie dlaczego, panowie? Bo napastnicy grają tak, a nie plecami do obrońcy. Chodź jedno, chodź na chwileczkę. Popatrzcie, panowie, stójcie, zostańcie, zobacz. Pamiętajcie o jednym. Zawsze ruch jest pierwszy. Tam na środku. Tutaj ta płotka, słowo. Panowie, ja jestem napastnik. Tak jak pamiętajcie, ja podchodzę pod napastnika. Zobaczcie, ja podchodzę pod napastnika. Zobaczcie, ja sobie stwarzam tu pole do gry. Ja sobie stwarzam pole do gry. Teraz zwróć uwagę. Ty mnie zagrywasz, ja ci odegram. Rozumiesz się? Zobacz, ja tu jestem, robię start, trochę, trochę, o. Zobaczcie, panowie. To jest sytuacja, zobaczcie, piłka jest zagrana w stronę obrońców, ale ja wykonuję ruch od obrońców. Podanie jest od obrońców w stronę partnera. Piłka jest w przeciwnym kierunku niż ruch partnera. On dobiega. I zobaczcie, on dobiegając do piłki, bo ja trochę nie do końca gram. Może wszystko zrobić, ale z chwilą, gdy ja tą piłkę bym teraz przyjął w lewo, w prawo, to on nie wie, co zrobić. Pamiętajcie jedno, jeżeli masz komu zagrać, graj. Nie masz komu zagrać, przyjmij piłkę, odprowadź ją do boku, popatrz, nie wal na pałę, odprowadź. Błędem nie jest strata piłki, błędem są decyzje. Dlatego zawsze powtarzam, panowie, ja na przykład nie stosuję gier na jeden kontakt. Powiem wam, dlaczego nie stosuję gier na jeden kontakt. Bo nie ma takiej zasady w grze. Nie ma zasady, że gramy na jeden kontakt, ale wymuszam grę na jeden kontakt. Tak jak jest, nie, tak jak teraz. Zagrałeś mnie, ja muszę cię odegrać. Bo jeżeli teraz ja mówię, nie lubię cię, a to ja sobie tam muszę mu odegrać. Bo ja go szanuję, to jest mój partner, ja muszę mu odegrać. I tak odegrać, bo nie ma problemu. Bo jeżeli ja mu odegram źle, to znaczy, że trener powie, o kolego, Specjalnie bo rozumiecie? Dlatego ja zawsze mówię, nie masz komu zagrać, przyjmij i odprowadź ją do boku, spróbuj poszukać, zrób pięć sześć kontaktów, ale nie strać. Żeby nie było tak na zasadzie, jak się gra na jeden kontakt, nie ma się komu to zagrać, to co robi? Świeca. Koniec. Pamiętajcie o tym, jak tu trener nie będzie naprzeciwko temu, to ja wam mogę, chłopcy, nie raz tam jeszcze przyjść, taki wskazówek trochę. Pamiętajcie, grę zawodnika nie oceniamy, nie oceniamy na podstawie umiejętności techniki, tam motorycznej. Wiecie, ile zawodnik przy piłce jest? Czystego czasu gry?
Minuta, dwie.
No minutę. A jak gra na jeden kontakt, to sekundę. Pach, pach, pach. Sekundę. A cały czas jest ruchy i podejmuje decyzję. Co jest niezależne od przeciwnika, pan? Co jest niezależne od przeciwnika w grze? Myślenie i ruch bez piłki. I to powinno decydować o sposobie gry. Trzeba taki sposób gry prowadzić, że sposobem gry pomagamy w wykonaniu podania, strzału, stosowaniu techniki. A nie tak, że wprowadzimy taką grę, gdzie dzięki naszym umiejętnościom ona gra. Dzisiaj, my, dzisiaj trenerzy szukają sposobów, jak pomóc zawodnikom w trudnych sytuacjach. A ja mówię, lepiej im zapobiegać. Jak zapobiegamy, nie ma trudnych sytuacji, to nie ma co rozwiązywać. Prawda? No nie ma co rozwiązywać. I teraz, jeżeli dobiegasz do piłki i masz komu zagrać, pas i spokój, zrobię swoje. I kierunek on tu, lekko tu. Chodzi o to wymienność funkcji. Nie może być tak, że boczny obrońca kończy akcję na, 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 jako napastnik i zasuwa z powrotem na swoją pozycję. Chłopcy, chłopcy. W trakcie gry następuje ta wymiana. Trzy za chwilę napastnikiem jest ten zawodnik, który jest w takiej pozycji. Ja zrobiłem ruch do tyłu, on wbiegł, akcja się skończyła. Jak masz na imię?
Alan.
Alan zostaje napastnikiem, ja jestem pomocnikiem. Nie ma co, mam iść tam, bo ty to, nie ma co. Dlatego nie muszą wszyscy atakować, bo jak ja, jak ja robię ruch w wolne pole, to nieważne, czy tam jest trzech czy czterech zawodników. Nie ma znaczenia. Dlatego mówię, pamiętajcie zawsze jedno. Najwięcej wolnego pola wiecie, gdzie jest? Po bok. Po bok. Trudne? Panowie, to nie jest, ja wam mówię szczerze, to, to ja wam taką wiedzę przekazuję, może niespotykaną, no bo to <laughs> tego, ale to jest podstawa. Wszyscy sprowadzili grę do techniki motoryki. Ja proponuję taką grę, gdzie będziesz grał do czterdziestego roku życia. Bo ty tylko z tej motoryki będziesz korzystał. Ja grałem w piłkę, tam jeszcze takim chodziłem na, na halę Mosór Podbrożny, miałem pięćdziesiąt siedem lat jeszcze. No w tej chwili dziesięć lat więcej. I ja sobie grałem z nimi ligowcami normalnie w piłkę. Tu tacy Nigeryjczycy przychodzili, sobie grałem. Panowie wiecie, wiecie dlaczego? Bo ja z motoryki korzystałem. A oni uzależniali grę od motoryki. A ja tylko z niej korzystałem. Ja wiedziałem, kiedy ruch zrobić, w którym momencie, w którym, w które miejsce. Nie biegamy biegać. I tego was chciałbym, żebyście trenerowi pomogli, żeby was tego nauczyć. Ruch, po ruchu się poznaje umiejętności zawodnika.
Biegać, zwróć uwagę, jeżeli ty jesteś przy piłce, zobacz, czy ten ruch pomaga mu w zagraniu? No nie. Zobacz, albo jego widzę, albo przeciwnika. Jak przeciwnika widzę, to jego nie widzę. I to na, na, na konia wszedł, bo on mi zagra piłkę, ja przyjmuję, dostaję po nogach tego. Zosta- ruch, o, przykładowo tu, cyk. Pamiętajcie, kierunek zagrania ustawia następną kolejność partnera, bo jeżeli jest taka sytuacja, że on jest przy piłce, boczny obrońca jest tam, to wiadomo, że ja robię ruch tu, to boczny obrońca już wie, że się musi lekko przesunąć do boku, że, że tam podanie może dostać. Nie musi startować, bo to nie chodzi, żeby startować, przemieszczać się. Ruch dzielimy na krótki, dynamiczny, biorąc udział w pracy i na zasadzie przemieszczania się za piłką. Chodzi o to, panowie, w każdym momencie gry piłka musi być zasekurowana. Nie może tak być, że wszyscy polecieli do przodu, a piłkę stracił i jest dziura. Nie musi pięciu atakować. Pomęczyłem was trochę, czy nie? Nie wiem, jak tam trener uważa.